Siema widzowie, dzisiaj rysujemy Stitcha, ale w Paincie. To jest zwykły paint. Bardzo lubię rysować, ale nie w Paincie. Bardzo dziękuję za 29 subów. To nie będzie wyglądać jak Stitch. Ojejku. Nie jest najgorzej, ale najlepiej też nie jest. Mogło być gorzej. W sumie jakbym sobie wkleiła zdjęcie obok. Dobrze, zaraz wracam. No i wróciłam, nie mogłam znaleźć żadnego zdjęcia fajnego, więc rysujemy dalej. O Boże. Też niezbyt pamiętam, jak Stitch wygląda. O Boże, to nie będzie wyglądać dobrze. Przeszkadzam ci, samolocie? Ciałko i nóżki. To wygląda, jakbym rysowała to w minutę. Właściwie to rysuję w prawie minutę, w 2 minuty. Pyk, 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 pyk. To jest po prostu rysunek na szybko. Weźmiemy tutaj coś wymożemy. Nie wygląda to dobrze. Myślę, że dzisiaj jeszcze będzie jeden odcinek shorts. A to jeszcze zobaczę, bo nie mam pomysłu w ogóle.
Taki nietypowy dzisiaj odcinek. Ogólnie nagrywałam wczoraj z koleżanką film dla was i przesłała mi ten film, ale nie mogę go pobrać i chyba będę musiała nagrać nowy niestety. Więc dzisiaj możecie czekać na film, widzowie. Wygląda to jak Smurf bardziej. Jeszcze kapelusik dorysuję. Trzymam to ręką, bo mi się statyw zgubił i strasznie mi już ręka boli od tego. Pierwszy raz słyszycie bez szeptania mój głos. Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się taki content. Nie wygląda to dobrze. Powiem wam tyle. W tym tygodniu będziecie mieli co oglądać. Bo myślę nad zrobieniem daily. A to jeszcze myślę. Przepraszam, że nie było tak długo, długo filmów, ale byłam na wakacjach. I też myślę, że będą filmy z zrobienia świeczek. O nie, oko zamazałam. Tutaj zrobimy różowy środeczek. To wygląda jak potworek, nawet wygląda u was to gorzej niż u mnie. Bo tak patrzę sobie na kamerę. No, tak chyba lepiej. Nie wiem, ciemno tu mam. O, chyba teraz lepiej. I tu w środeczek. Pyk i pyk. Dobra, chyba jest git. To jest oficjalny Stitch. Wiem, że to wygląda jak Smurf albo królik jakiś, ale to Stitch. Pa, pa!